Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W tym odcinku podróży z Kubą Hiszpania, ta lądowa, Baleary, czyli Ibiza, Minorka, Majorka. Gdzie wybrać się z tych kierunków najbardziej?
Jeżeli chcielibyśmy poimprezować, to oczywiście polecamy Ibizę, słynie z najlepszych, największych dyskotek na świecie. Jeżeli chcemy wypocząć w ciszy i spokoju, to zachęcam wszystkich klientów na wypoczynek na Minorce. A jeżeli chcemy połączyć przyjemne z pożytecznym i troszeczkę poimprezować, to polecam Majorkę.
Ale to nie jest tak, że na przykład na Ibizie nie wypoczniemy w spokoju, że tam tylko klubowe granie i do białego rana szaleństwo.
Nie, jeżeli chodzi o Ibizę, to tak de facto mamy to miejsce imprezowe w jednym miejscu, w stolicy wyspy. A wyspa nie kończy się na stolicy, jest dużo pięknych zakątków w ciszy i spokoju, klienci również mogą jak najbardziej wypocząć.
Ale na wszystkich tych hiszpańskich kierunkach tam nie spotkamy raczej resortów, tylko takie klimatowe raczej zabudowy hotelowe, tak?
Tak, jeżeli chodzi o te trzy wyspy, o których my rozmawiamy w tej chwili, są to raczej hotele butikowe, hotele o standardzie 4 gwiazdek. Rzadko się spotka resort pięciogwiazdkowy, taki jak w Turcji czy w Egipcie.
Ale też trzeba sobie powiedzieć, że w Hiszpanii 4 gwiazdki to całkiem przyzwoity poziom.
Tak, oczywiście, jeżeli chodzi o hiszpańskie 4 gwiazdki, to jak najbardziej jest to godna propozycja, bo w tych 4 gwiazdkach otrzymują klienci wszystko. Będzie i aquapark, będzie kilka basenów, będą restauracje à la carte.
Niewątpliwą atrakcją przebywania na wakacjach na terenie Hiszpanii kontynentalnej jest możliwość zwiedzania, pojeżdżenia po okolicy, pojechanie do Barcelony.
Tak, oczywiście. Wybierając kierunek Hiszpanię lądową, jest możliwość zwiedzenia Katalonii, czyli wybieramy się Costa Brava lub Costa Dorada i mamy możliwość zobaczenia całej Katalonii. Jedziemy sobie do Almerii, mamy możliwość zobaczyć góry Sierra Nevada. Lecąc do Malagi, mamy możliwość zobaczyć całą Andaluzję. Również możemy zahaczyć o Gibraltar.
Cenowo Hiszpania chyba nie jest to najtańszy kierunek, ale też już w miarę dostępny, nie tak jak jeszcze kilkanaście lat temu.
Porządny hotel na południu Hiszpanii, czy to jest Costa del Sol, czy Costa Almeria. Mówię o bardzo dobrym hotelu 4,5-gwiazdkowym, jest to cena w trakcie przedsprzedażowej około 3,5 tysiąca za osobę dorosłą. Dzieci oczywiście pobyt mają gratis, płacą jedynie za przelot.
Oczywiście jeśli weźmiemy to w ofercie first minute, bo w wakacje to będzie zdecydowanie drożej.
Wakacje ten hotel, o którym teraz myślę, będzie kosztował grubo powyżej 4000.
Czyli taką Hiszpanię od stycznia kupujemy, czy już teraz można zarezerwować?
Hiszpanię rezerwujemy już teraz, już zapraszam serdecznie naszych klientów do dokonania rezerwacji w przedsprzedaży. Naprawdę warto.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.